Co?
Cześć.
Mikołaj!
Czemu telefon?
To teraz prezenty.
Telefon.
Uwaga, uwaga, prezenty.
Co tutaj jest dla ciebie?
Zobacz.
O.
Co to?
Ja jestem rozpalony.
O.
Nie, on tak spał.
Jaki
Jaki prezent fajny.
Ja. Sam zaraz
Ja to muszę odpakować najpierw. Nawet nie się zmieści.
Bo średnio przy tobie.
Siadamy.
Cześć, Kasia.
No.
Nie?
Nie?
Jeszcze nie tak od razu, spokojnie. No zobacz, co ma, wszystko ma.
Mikołaj, spałeś? Spałeś, tak? Spałeś sobie?
Daj tego morcia to.
Co powiesz?
Co to mówić? Znowu obok starszy
No dokładnie.
Ale zobacz, to jest wszystko dla ciebie. Jeszcze zobaczysz więcej.
Zobacz, jaki fajny.
Jeszcze podać tam korytko.
No dobrze. Ania, gdzie ty jesteś?
Zobacz, co Sylwia ma. Zobacz, co Sylwia ma.
Proszę, tu jest jeden prezent dla Mikołaja.
Też jest dla Mikołaja, tak?
Tu jest drugi prezent dla Mikołaja.
Ojeju.
Jo!
Zobacz, jaka fajna taczka.
No.
O kurde.
Ale będziesz miał teraz zabawek jeździć.
Śmiał Fajna
Mikołaj, co dostałeś? Pokaż.
Duże pomyślę, to tak się nie da ogarnąć.
Chodź do mamy chodź.
Za dużo waży.
Mikuś, przyjdziesz do mnie, chodź, chodź, zobaczymy, chodź.
Tu jeszcze taki ładny prezencik. Jak ładnie zapakowane. O, jeszcze taka duża torba.
Halo.
Ja tu postawię, tak?
Oj,
Zobacz.
Damy tu tak, zobaczysz, co tu
zobacz jeszcze.
Zobacz, Mikuś.
jest, dobra?
Oho.
Tam jest motor, tylko trzeba go znaleźć, wiesz?
Co tutaj jest?
Tam jest motor taki mały.
O! Jakie ładne pudełko.
No super.
Nie, zobacz, poszukamy tu motora.
Co to jest?
Co?
Już się zabierał za to.
Tak? Motor, tak, tu nie, ale tu jest motor, zobacz, zobacz.
Wstaw to do taczki, Kasia.
Koparka Marka.
O.
Co za książeczka?
Motor.
Co to jest?
Gdzie babcia?
No.
Ale jaka fajna książeczka, koparka Marka.
No i nawet się świecą światła. To tam położymy, Mikołaj potem zobaczy, tak?
Ojej.
No to
Tu są ciuchy.
tu
O.
Proszę.
musimy chyba to rozpakować, nie?
Co dostałeś? Pokaż, Mikołaj.
Proszę.
Książeczko.
O, o, motor.
Co? Motor.
O, co to jest?
No będę się ciekawa.
Jakie portki.
Chodź do mnie.
Co tam wszystko jest?
Piotruś, weź mu odwij tego motora tam, ten, zrób ten sygnał tam, co ten, bo
Fajnie jest z paskiem.
O!
niech on trochę dojdzie do siebie, nie?
No, fajne.
O!
Mikuś.
Tam.
Co dostałeś?
Tam. I tu.
Motor.
Motor, ach motor, tak?
O! Ale ładnie.
A co tutaj jest?
Jaki ładny ten motor.
Ja tu jaka ładna książeczka.
Koparka.
20 okienek na
No.
Same samochody.
budowie. Zobacz, jaka ładna książeczka.
Zobacz.
Koparka, traktor.
Też koparka się znajdzie.
Tak, tu jest wszystko.
Ja.
Prawda?
Zwariowali z tymi koparkami.
Tak.
No, zobacz.
Koparka!
Zobacz.
To na razie to jest.
Ale ładna koparka.
Tak, tak. Ale super, ale jaka fajna książeczka.
No. No. No.
Koparka?
Tu zobacz, o zobacz.
A ty gdzie uciekasz z tym rowerkiem?
A traktor też tam jest, Mikołaj?
Zobacz, kochanie, zobacz. I tu. Widziałeś, co tu wszystko się dzieje w tej książeczce?
No.
Najważniejsze, że jest koparka.
Koparka to jest najlepsze, co tylko może być.
O.
Aha, o.
Ja nie mogę.
Ciekawe, co tam jeszcze nie.
Pokaż, chodź Roman, zobaczy motor. Mikołaj, pokaż. Pokaż Roman, zobaczymy, chodź.
Tata.
Pokaż motor, chodź do mnie, pokaż.
Za dużo wrażeń.
Pokażesz mi?
Zobacz, jaka taczka. Widzisz?
Pokaż dziadkowi, co dostałeś. Mikołaj, pokaż dziadkowi, co dostałeś. Pokaż dziadkowi.
Tam.
To tam.
A co jeszcze dostałeś? Pokaż. Co jeszcze dostałeś?
O.
O, no świeci się.
O.
Nie ma to jak się coś świeci.
Chcesz, Miki? Nie chcesz?
Co ty tam o mięsie myślą? Tyle zabawy.
Nie ruszać tam.
Kto tam się dobiera do zabawek Mikołaja?
To jest Mikołaja. No.
No to jest twoje, tak, twoje, proszę. Zobacz, co to tu ma koło, ale ma fajne koło. O, jak traktor tak pracuje, tak.
No. O, jak fajnie.
Jak traktor.
Jeszcze jakiś szpadel trzeba.
No, a to zobacz, co ma, pedały ma.
No. Będzie pomagał.
No.
Się łapać, nie?
Ten rower, ten też tak fajny jest ten rower,
No. A potem zamienić
Usiądź sobie na rower, Mikołajku.
ten. No.
Jaki rower! Wow, też ma kółka Mikołaj.
No, usiądź sobie.
Kółka ma, tak.
Kółka ma rower.
Tu ma kółka i wszystko. No, a tu zobacz, jak ma. Bagaże można zapakować sobie na wycieczkę.
O!
O, jedzie. O. Oj,
O.
O, wow. O, wow.
Ze światło.
Odpalić trzeba.
Teraz będzie.
Mikołajku.
Mikołaj, zobacz tort.
Słucham?
Zobacz tort, Miko.
Poczekaj, na razie niech się tego oswoi z zabawkami.
Kamil, ubierzesz mu tą koszulę, co tam wisi ładną?
Nie rób.
Ale to jest ciężkie, to już to z 3 kilo to na pewno waży.
Nie, już nie ma kogo Odwróć takim Olka, odwróć im napisem 2 lata.
Ale fajnie to, tak jak lakier by był na nim.
On jest taki brokatowy jak...
Nie rób, ała, ała.
To jest dwa razy, białe i czekoladowe.
Zobacz, Mikusiek.
Nie, już go nie przebieraj.
Tak, będzie ładny na zdjęciu. Zobacz, co tu jest.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wreszcie to z czegoś.
Ale się No. Wow.
Tak, tak, to jest ale zostaw, nie, do góry, tak.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
A już się rozstawi.
Jeszcze raz dmuchać świeczki, wszystko dzisiaj miał ogórka i ją.
No, a Mikołaj, 3, 4.
No, dmuchnij, Mikołaj.
Jeszcze raz.
Jeszcze jedna.
Mocno!
Mocno!
Jeszcze raz! Mocno!
No co?
Brawo!
Brawo!
Tam, gdzie równocześnie i noc, i poranek.
Nie, bo
Tu.
Tu.
Tam.
Znajdziesz na pewno nasze królestwo Zielonej Polany.
Tu jest takie ładne krzesełko dla ciebie. Nie, to tak też można
Zobacz. Tutaj, tam. Tak musisz rzucić. Dobra, wstaję. Na łóżko.
W królestwie maleńka biedronka, biedronka lub Boża krówka. List pisze co rano do słonka maleńką szyszkową stalówką. A potem list frunie do nieba, by niebo pachniało szyszkami. By była wieczorem ulewa z poziomek lub deszcz z jagodami. 6 kroków od wiosny i 9 od zimy, 3 kroki od sosny i 5 od leszczyny. Tam, gdzie równocześnie i noc, i poranek. Tam znajdziesz na pewno nasze królestwo Zielonej Polany. Po niebie biedronki list latał, bo czytać go nikt nie miał czasu. A w liście 6 słówek, słówek do świata. Nic nie jest piękniejsze od lasu. 6 kroków od wiosny i 9 od zimy, 3 kroki od sosny i 5 od leszczyny. Tam, gdzie równocześnie i noc, i poranek. Tam.
Zobacz. Dźwig. No przejdziesz tutaj.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Gdyby moja mama pochodziła z wyspy Bahama, to od stóp po czubek głowy byłabym czekoladowa. Mogłam przyjść na świat w Cejlonie, na wycieczki jeździć słoniem i w Australii mieć tatusia i z tatusiem łapać strusie. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci. Mogłam małą być Japonką, co ubiera się w kimonko, lub w Pekinie z rodzicami ryż zajadać pałeczkami. Od kołyski żyć w Tunisie, po arabsku mówić dzisiaj lub do szkoły biec w Mombasie, tam gdzie palmy rosną w klasie. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci. Los to sprawił lub przypadek, że Hindusem nie był dziadek, tata nie był Indianinem i nie w Peru mam rodzinę. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy.
Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwie dzieci.